Jest super, jest super. Więc o co ci chodzi?
Właśnie nie wiem. Próbował robić to sam, ale to jest jakby ponad jego siłę, po prostu wiecie, mówi, że nie śpi po nocy i tak dalej. Jest radość? Jest radość. Musiałem sprawdzić, nie? Żeby nie było, że ja się sam tak jarzę, nie? <laughs> Dzień dobry moi drodzy. Czas wreszcie przerwać to dramatyczne YouTube'owe <laughs> milczenie. Nie będę wam opowiadał o tym, jak strasznie dużo u nas w rodzice się dzieje, bo się dzieje. Dzisiaj wracam do was z czymś, może nie zupełnie nowym, ale z czymś moim zdaniem bardzo ciekawym. Ale na początek jednak myślę, że kilka słów wyjaśnienia. Niektórzy z was pewnie pamiętają taki projekcik Pan Stolarz w przyczepie. Jak wzięliśmy się razem z panem stolarzem za renowację niewiadówki. Wiele osób z was pytało, co się w ogóle wydarzyło z tym projektem i dlaczego on nie jest kontynuowany. Przyczepa z różnych względów osobistych, nieosobistych i tak dalej, nie wynikających też ze mnie, musiała zostać sprzedana i w takim stanie zasadniczo, w jakim widzieliście, czyli wybudowana podłoga, została po prostu sprzedana dalej do kogoś, kto chciał ją tam kontynuować. Szkoda. Bardzo mi to jakby leży na sercu, aczkolwiek mam nadzieję, że kiedyś jeszcze do takiego tematu wrócimy i robię wszystko, żeby do takiego tematu wrócić. I właśnie w tym kontekście ten dzisiejszy odcinek rozpoczyna, nie może nie rozpoczyna, kontynuuje serię Pan Stolarz w przyczepie, ale nie z budową niewiadówki, tylko z zupełnie innym tematem. I teraz check this out, zobaczcie, czym będziemy zajmowali się w najbliższych odcinkach razem z panem stolarzem. Działamy. Tam taradam! Trafiła do nas przyczepka z prośbą o to, aby przeprowadzić jakby jej renowację, aby poskładać ją z powrotem. Przyczepka po zakupie miała takie, wiecie, że troszeczkę gdzieś tam, a tu jest chyba trochę mokre, nie? Jak zaczął odkrywać człowiek, to tam znalazł jeszcze więcej, jeszcze więcej i tak rozebrał cały przód i w pewnym momencie stwierdził, nie, dobra, próbował robić to sam, ale to jest jakby ponad jego siłę, po prostu wiecie, mówi, że nie śpi po nocy i tak dalej. Please chłopaki, czy możecie mi tą przyczepę poskładać z powrotem i doprowadzić do takiego stanu, żeby ona po prostu jakoś fajnie wyglądała. Dobra, starczy mojej twarzy, zobaczcie, co się tam dzieje z tą budą. Tak pokrótce, zasadniczo mamy może nie tyle do odbudowania, ale do poskładania całą tej bakisty, ponieważ podłoga jest plastikowa, spasowanie tutaj tych drzwiczek, no i zrobienie renowacji tutaj całego tego durszlaka, ponieważ tutaj się działo, tutaj popękało, tutaj ktoś próbował to wkrętami, tu jakaś dziwna rączka, gdzieś jakieś silikony, No, jest tutaj ostro, więc to wszystko będziemy szlifować, szpachlować, włókno szklane, malować i tak dalej, usuwać jakieś takie dziwne, dziwne wynalazki. Nie wiem, czy to jest silikon, czy to jest mamut. Od środka wygląda to tak. Pan, który jest właścicielem tej przyczepy, przemiły pan, włożył tu już troszeczkę pracy, bo już odbudował te ściany i całkiem fajnie, bo w jakąś tam kanapeczkę te ściany posklejał. No natomiast tutaj tą całą resztę będziemy musieli zająć się my, czyli odbudowanie tej ściany, tutaj tych wszystkich boków, nadanie temu grubości, żeby zamontować okno, zbudowanie parapetu, wykończenie tych wszystkich ścian, zamontowanie tutaj tych drzwiczek od bakisty i tu potem docelowo <clears throat> właściciel ma łóżko. To wszystko oczywiście tutaj będziemy musieli pokleić. Fajnie wstawiony dobry kawałek świeżej podłogi, ale od spodu już nie wygląda to tak fantastycznie, pomimo że jest to fajnie posklejane hemolanem, zszywkami i tak dalej. No to będziemy musieli tutaj tą całą podłogę jakoś zabezpieczyć. Także moi drodzy, witam Was ponownie na stolarni. Ja się bardzo cieszę, bo lubię to miejsce, lubię współpracę z Maćkiem, bo ponieważ mamy podobny poziom energii, podobny poziom podejścia do różnych rzeczy, podobnie łączy nasz pasja karawaningu i działamy przez najbliższe dni z tą przyczepą. I w tym miejscu chciałbym Wam obiecać, bardzo bym chciał, to jest w ogóle jakby takie, wiecie, moje tu pragnienie w serduchu, że ten projekt doprowadzi też do tego, że kupimy następną niewiadówkę i ją zrobimy, bo bardzo bym chciał. Nie da mi to spokoju w życiu, jeżeli tego projektu nie zakontynuuję, więc mam nadzieję, że w serii Pan Stolarz w przyczepie to nie jest ostatni projekt. <laughs> Rozpisaliśmy sobie tutaj cały harmonogram czynności, które będziemy musieli wykonać przez najbliższe dni. I to, od czego chciałbym dzisiaj zacząć, to od wyszlifowania całego lica, przygotowanie tego plastiku do szpachlowania, do włókna szklanego i tak dalej, oczyszczanie ze wszystkiego brudu, z tych wszystkich rzeczy. Let's go!
Mam nadzieję, że mnie słyszycie w tym hałasie. Szlifowanko idzie dosyć sprawnie. Niestety pewne elementy były posklejane już przez właściciela. No i nie wszystko zostało idealnie spasowane, wiecie, pęknięcia nie wszystkie zostały jakby ze sobą tam dobrze złożone. A teraz w ruch idzie opalarka i tam w dwóch miejscach chcę troszeczkę to tworzywo naddać. Resztę się jakoś tam łuki wyrobi szpachlą i wiem, że będzie zacnie. No i tu się, moi drodzy, już powolutku dzieje. Folię początkowo chciałem ściągać za pomocą opalarki, ale ostatecznie tak się rwała, że zjechałem to papierem 60. No i już tu fajnie, to wyczyszczone, tu wyczyszczone. Powolutku szlifowanie dobiega do końca. Zaraz powinienem wejść w etap szpachli i żywicy szklanej. Nice. To jest moje małe laboratorium. Żywica poliestrowa, kubeczek i do tego utwardzacz, jakaś deseczka, którą będę tutaj to mieszał, jakaś deska na wklejkę i no porządny kawał włókna szklanego. W takich trochę chaotycznych ujęciach pokazałem wam, jak przebiegało nakładanie włókna szklanego. Trochę było to trudne, bo dwie ręce były potrzebne, włókno szybko schnęło. Ja wyznaczyłem sobie proporcje takie, że dosyć dużo utwardzacza, żeby to szybko się tam ścinało. Niemniej myślę, że efekcik wyszedł całkiem fajny, znaczy zobaczymy jutro po utwardzeniu. Najbardziej jestem zadowolony z tego jajeczka, ponieważ udało mi się tutaj to poskładać i fajnie, że taśma dała radę przeciągnąć te naprężenia, że to się wszystko równo poskładało. Problemem troszeczkę jest to, że przyczepa została złożona przód z bokiem przed zaklejeniem wszystkich tych dziur tutaj w narożnikach, a tu już właściciel skleił to, więc teraz jest trochę takie lepienie po czasie, żeby nie było tak, że neguje pracę, którą wykonał właściciel, bo na przykład boczne ściany, wszystko bardzo ładnie, podłoga i tak dalej, więc tutaj pełen props.
Jest super, jest super. Więc o co ci chodzi?
Właśnie nie wiem. No to teraz, moi drodzy, czas wziąć się za szpachlę.
Pierwsze szlifowanko, tu już podjąłem próbę, papier 220, to się mówi gramatura? Gramatura, nie? Chciałem powiedzieć milimetrów. Ziarnistość, o właśnie, dobrze mówi chłop. I no, pierwsze szlifowanko, super. Następuje tak zwany test paznokcia. Nic nie czuć, w sensie, że jeżdżę paznokciem i nie czuję żadnego fajnego oporu. Czyli razem z Maćkiem mamy radość. Jest radość? Jest radość. Musiałem sprawdzić, nie? Żeby nie było, że ja się sam tak jarzę, nie? <laughs> Zasadniczo chciałem już kończyć na dzisiaj. Mam wyszlifowane całą tą ścianę po pierwszym szpachlowaniu, ale tak sobie myślę, dobra, dam sobie jeszcze 15-20 minut i przypomniało mi się, że właściciel tej przyczepy dał nam jakiś podkład akrylowy z utwardzaczem. Co prawda chcę i tak użyć podkładu, który będzie dedykowany do farb z firmy Alcor, czyli te farby, które używałem do malowania naszej przyczepy 2+4. Natomiast tak sobie pomyślałem, w sumie mam ten podkład Ultra Füller, Acryl Füller i pomyślałem sobie, że rozmieszam sobie 200 ml i pomaluję i zobaczę, na ile gęstość farby przykryje pewne niedoskonałości, pewne pory szlifowania. Do wymieszania sobie użyłem takich sprytnych kubeczków, które właśnie, o, tu mają taką podziałkę 5 do 1, 4 do 1. Bardzo fajne rozwiązanie, lubię je. Do malowania użyję wałeczka gąbkowego. Całkiem fajna gęstość tej farby. I pierwszy efekt już taki całkiem fajniutki. Sporo porów się pozakrywało, więc jest spoko. No ale zobaczymy jutro. Dzień dobry moi drodzy. I zobaczcie, wyszło to całkiem sympatycznie. Pewne niedoskonałości oczywiście trzeba będzie jeszcze doszlifować. Nie wiem, na ile tutaj światłocień i jakość kamery pozwala na pokazanie tego. Tu jeszcze jakaś pora została, ale pozostałe otwory pięknie się zakleiły. Fajnie pewne pory wypełniła struktura farby. Tyle na dzisiaj. No.